Witajcie kochani serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mortal Kombat X L. Kontynuujemy naszą bijatykę. Będzie tym razem rozdział czwarty, jak się nie mylę. A więc lecimy dalej z naszą fabułą. To najprawdopodobniej trzeba będzie przewinąć. Być może po prostu to później przy
Here he is.
Sub-Zero, let's talk.
montażu e, utnę i włączę i ustawię moment, od
That opportunity has passed. Got a new plan, Cage?
Follow the old one, Jin.
którego, w którym skończyliśmy, gdzie pojawi się napis rozdział czwarty.
You're gonna catch hell if you kill us.
No to cięcie. Rozdział czwarty.
I don't know. I expected the sky to be clouds.
Kung Jin. No nie wiem, spodziewałem się fioletowego nieba czy coś.
I believe everything you see online.
Nie wierz we wszystko, co wyczytasz w sieci.
And what makes you an expert?
A ty skąd taki mądry?
Shaolin Archives.
Z archiwów Shaolin.
Studied a lot of
Wiele czytałem o pozaświecie.
No substitute for experience.
Nic nie jest cenniejsze od doświadczenia.
What makes you
Kto zdecydował, że ty dowodzisz?
Guys, let's stick to the mission.
Słuchajcie, zajmijmy się misją.
Li Mei has to be An invasion would violate the
Li Mei musi mówić prawdę. Inwazja byłaby naruszeniem traktatów z Reiko.
You can always trust Outworld our ally?
Ta, poza, bo, bo pozaświatowcom można ufać.
Why didn't they help us in the World War?
Jeśli jednak po, pozaświat jest naszym sojusznikiem, to dlaczego nie mogli nam podczas, nie pomogli podczas wojny z Czeluścią?
Against Quan Chi and his team of Revenants? Like Jackie's dad?
Asshole.
No jakoś nie zdążę przeczytać nigdy.
It's not an alliance.
To nie sojusz, a pakt o nieagresji.
Aggression pact.
Pozaświat jest naszym sprzymierzeńcem.
Outworld is not our ally.
A point you might make with more subtlety.
W tej okolicy lepiej wyrażać takie opinie nieco subtelnej, subtelniej. A teraz gadaj, czego chcecie.
Now state your business, including a reason why we shouldn't kill you.
I czemu nie mielibyśmy was zabić?
I can read you.
Potrafię cię wyczuć.
You're not from Outworld.
Nie jesteś spoza świata.
I'm from Earthrealm, like you.
Jestem z ziemskiego wymiaru, jak ty.
But my employer, Kotal Kahn, is from Outworld.
Mój zleceniodawca Kotal Kahn jest jednak spoza świata, więc teraz ja tu jest, też jestem stąd.
So now I'm from Outworld.
Mów, czego tu chce, szukacie.
State your business.
We're emissaries.
Jesteśmy emisariuszami.
We need to talk to Kotal Kahn.
Musimy zobaczyć się z Kotal Kahnem. Proszę o to oficjalna pieczęć Raidena.
Here, we have Raiden's official seal.
I can buy one of those at that stall over
Mogę taką kupić o tam, na tamtym straganie.
Look, you can arrest us, even kill us.
Słuchaj, możesz nam, nas aresztować, a nawet zabić.
But if we're telling the truth, pay it.
Ale jeśli mówimy prawdę, to z pewnością dostaniesz po kieszeni. Albo i gorzej.
You take us to the Khan, I'll tell him you took us down.
Jeśli zabierzesz nas do Kahna, powiem mu, że nas załatwiłeś. Może dostaniesz premię.
Maybe you get a bonus.
Za- załatwiłeś? Nie rozumiem. Nic nie tracisz.
Follow me.
Idźcie za mną.
In these times acquire
W tym niepokojnym czasie musimy postrzegać wszelkie zasoby jako broń, którą nasz imperator może wykorzystać wedle uznania.
at his discretion. To take without his leave is to steal from the hand of Kotal Kahn himself.
Zabranie czegoś bez jej pozwolenia jest w istocie kradzieżą z rąk samego Kotal Kahna.
Therefore, having been found guilty of theft, you shall be put to death.
Dlatego też za twoją przewinę kradzież skazuję cię na śmierć.
I was hungry.
Byłem głodny, ja wyrok zostanie wykonany natychmiast.
Your sentence will be carried out immediately.
Death?
Śmierć? Za drobną kradzież? Nie zapominaj, gdzie jesteś.
Remember where you are.
Jin?
Jin?
No dobra, akcja. A więc broni jakiegoś głodnego człowieka. Uciekaj stąd szybko. Czyli człowieka, który ukradł z głodu, a oni kurczę śmiercią karzą.
I knew I shouldn't have listened to you.
Wiedziałem, że nie powinienem był ci ufać. No proszę, najemnik udziela lekcji na temat zaufania.
Lesson in trust. Mercenary.
Here's another.
Oto kolejna okazja do nauki. No tak? Wow. O, pił... Ale ma kijek, kurde, kijkiem go bije. Ała, ała. Dobra. Oj, ale on ślizgi cały czas robi. Wow, to było dobre. Wow, to on... Ale dechą mnie... O kurde, złamał mi kark chyba. Kurczę, nie wyłączyłem Discorda, że ktoś mi tutaj...
You weren't even trying.
Słyszy jakieś wiadomości. Ała. Ty rewolwerowcu. Zadycha. O, ale mi prosto w twarz dał. Normalnie nabojami. Nabojami, no. Zestrzelił mi w twarz, ale ja żyję. Ja przecież żyję. Ale dostał spały, zobacz. Pach, pach, pach. I jeszcze raz mu. Nie idzie? Ała, kurde, mogłem go pokonać, ale niestety. I pięknie z łuku go zastrzeliłem na koniec. No.
I'm a quick learner.
Szybko się uczę. Pyk, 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 pyk. No dobra. U, coś się trzęsie ziemia. Habita ma. O, ja cię kręcę.
Jaki potwór. Zabawmy się, Thor.
You couldn't just ask for a pony like every other girl?
Nie możesz chcieć kucyka jak inne dzieci.
The archives never mentioned Cinder.
W archiwach nic nie mówiono o takich stworach. No dobra. No dobra. Pach. O. A Jezu, ja nie wiedziałem, że to jest Quick Time Event. Ała. Przepraszam. Przepraszam, już biję się. Już, już, już robię to. Jeszcze raz, tak? Teraz X-a zrobiłem, dobra. Teraz znowu będzie X? Czy coś innego? Y. A, nie zdążyłem, nie tego, nie! On mi pozabija moich przyjaciół. Ty chamie. Och. Chuderlak, ty tu robić problem? Ty mieć problem. Dobra, dobra, chodź. Teraz gówniarza. Ej! He! Ale to jest nieuczciwe, ich jest dwóch. O Jezu, mocny jest. Kurde, trzeba go naprawdę mocno pałą walić. Dobra, dostał. Kung Jin zwycięża. Dobra, ale jeszcze jedna runda i nie będzie łatwo.
You weren't even trying.
Kurde, on takim... Wow, on swoim tym dzieciakiem rzuca we mnie w ogóle. Jak on tak może swojego przyjaciela traktować? Ała, ała, ała. Ajajaj, złapał mnie. Chciałem coś wykombinować fajnego, ale nie udało się. A Jezu, nie udało się złapać tego. Ajajaj, Ferator zwycięża. Holender, no. Kurczę, powiem wam, że to nie jest taki łatwy przeciwnik, bo jego cios jeden jest potężny. O kurde.
Oła! Się wkurzył chyba. Au, to bolało. Uuu, au! Nie, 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 nie. Au! Po! Tak się kończy babki sranie.
Love to learn more about
Chętnie bym z tobą zakumplował się, ale szkoda, że jesteś psychopatą.
you. You guys all right?
Nic wam nie jest? Okej. Oj, kolejny przeciwnik. Dobra. Przybyliście z ziemskiego wymiaru, tak? Ta istota musi dowiedzieć się więcej o waszych technikach i dyplomacji.
We're here to see General Blade.
Jesteśmy tutaj, by zobaczyć się z Kotal Kahnem. Generał Blade, wtrącajcie się we wewnętrzne sprawy poza świata. Karą za to jest śmierć. Jak za wszystko tutaj. Zaczynam dostrzegać pewien schemat, ale ponieważ przestrzegamy traktatów z Reiko, skonsultujemy to z Imperatorem, zaczekajcie na niego tutaj.
You want to take this opportunity to tell us what the fuck shit you're thinking?
Zechcesz nam teraz łaskawie wyjaśnić, co ci strzeliło do łba?
I gotta wonder why you'd risk
Nie mogę zrozumieć, dlaczego zaryzykowałeś wojnę międzywymiarową dla złodzieja. Bo wielu złodziei można zwrócić ze złej, zawrócić ze złej drogi.
Because not all thieves have.
Mhm, coś wie o sobie pewnie to by, czyli coś wie o tym pewnie, bo sam pewnie był pięć lat temu. Mhm. Czyli sam był złodziejem. Kurka, Green Arrow idzie. No i co weźmie? Posążek. Takie to warte. No i zobaczymy, z kim tutaj będziemy walczyć, bo pewnie w przeszłości będziemy z kimś walczyć, bo teraz to już chyba audiencja u Kotal Kahna już jest załatwiona. Najprawdopodobniej. Więc być może teraz tutaj w przeszłości pokażą...
It has more sentimental than monetary value.
O, będziemy z Raidenem walczyć. Mam wartość sentymentalną do tego przedmiotu.
Nevertheless, I would prefer you did not steal.
Mimo wszystko wolałbym jednak, żebyś go nie ukradł, żebyś go nie kradł. To pamiątka rodzinna, nie powinna się znaleźć w twoich rękach.
Family heirloom, one that shouldn't have been given to you.
A. Twoja rodzina zaszczyciła mnie wręczeniem tej pamiątki po twoim kuzynie Lao, po jego śmierci.
Your family honored me with this memento of your cousin Lao.
Death you caused!
Śmierć, którą spowodowałeś, zmusiłeś go do walki z Shao Kahnem, a potem stałeś i patrzyłeś, jak ten łajdak łamie mu kark.
You go too far.
Posuwasz się za daleko, Kung Jinie. Nie dość daleko.
Not
Masz, Raiden. Zobacz, co z tobą robi Raiden. Spróbuj piorunem mnie strzelić. No, ała, ej, dobra, nie wiem, przepraszam. Ej, no co ty robisz? No ale jak ja mam z Raidenem, kurde, z Bogiem wygrać? To jesteś niepoważny chyba, ta gra jest niepoważna. Jak ja mam z, z takim Bogiem wygrać, no. Zobaczcie, przecież on mnie, kurde, zaraz normalnie posieka. Aj, znowu mi to zrobił. Supermana mi zrobił, o, znowu Supermana mi robi. Ależ to, kurde, w ogóle tu nic nie widzę. To przez ten deszcz i pioruny to ciężko w ogóle cokolwiek dostrzec.
You should be
Ale zmie... Dobrze, że mi się udało. Ale dostał w ryjek. Pięknie. Ała. Ała, wiedziałem, że to zrobi. Kurczę, sam chciałem to zrobić. Aj, złapał mnie jednak. Zanim mi się udało to zrobić. Niedobrze. A, <laughs> jeszcze mnie strzyknął w locie. Jeszcze mnie walnął. Kurde, no dobry jest Raiden. No dobry jest. Muszę uważać teraz. Jeden cios i po mnie. Ale mi się udało. Jest. No i co, Raidenku? Spiorunowałem cię, co?
Just let me go.
Daj mi odejść. Spiorunowałem go.
Blood of Kung Lao, descendant of the great Kung Lao, common
Krewniak Kung Lao, więc następca wielkiego Kung Lao, zwykłym złodziejem.
Did you think you could walk with impunity?
Sądziłeś, że możesz tak po prostu wejść do mojej świątyni, a potem z niej wyjść bez mojego zezwolenia?
Without my complicity?
Chciałeś, żebym cię zaatakował.
You wanted me to attack you.
Dlaczego?
Why?
To release your anger, sanity to reason.
By uwolnić twój gniew, obudzić w tobie rozsądek i sprawić, bym poczuł się jak szmata.
And make me feel like shit.
Self-loathing.
Użalanie się nad sobą zawsze było słabym punktem twojej osobowości.
There lies ahead a brighter path, one that will truly honor your ancestors,
Biegnie przed tobą jaśniejsza ścieżka, taka, którą, która pozwoli ci w pełni oddać cześć przodkom. Taka, której jesteś godzien.
one that is worthy.
Przemowa życia normalnie.
Go to the Wuxi, join the Shaolin, like Kung Lao before you.
Udaj się do Akademii Wuxi, dołącz do Shaolin, jak Kung Lao przed tobą. Jak Kung Lao przed tobą. Nie mogę, nie przyjmą.
Except
They care only about what is in your heart, not whom
Ich obchodzi tylko to, co masz w sercu, nie to, kogo twoje serce pożąda.
it's too late.
Dla mnie jest już za późno. Nigdy nie jest za późno, wiesz? Masz.
It is never too
Nigdy nie jest... <laughs> Haha! Nigdy nie jest za późno, Kung Jinie. Widzicie, jak ja wiem, co mówi? Wiedziałem, że to powie. Czytam normalnie w myślach. Dobra.
Your news of refugees.
Wieści o uchodźcach są niepokojące. Nie byłem świadom ich podróży na ziemię.
Their exodus to Earthrealm was not known to me. I do know this.
Wiem jedno, nie zapraszałem gości z ziemskiego wymiaru, a na pewno nie takich, którzy utrudniają wymierzanie sprawiedliwości.
I invited no guests from Earthrealm. Certainly none who would disrupt The execution of justice. How do I know you're not allied with Mileena?
Skąd mam wiedzieć, że nie jesteście sprzymierzeni z Mileeną? Może nowa moc, którą dysponuje, zjednała jej sojuszników.
Perhaps her newfound power has won her new friends.
Friends?
Z Mileeną?
No.
Nie, nie, nie jesteśmy nawet w, peł- w pewni, że to amulet Shinnoka.
No, we're not even sure that's Shinnok's amulet she has.
She employed Shinnok's amulet
Użyła amuletu Shinnoka? Przedmiot, który zgodnie z zapewnieniami ziemskiego wymiaru miał być zabezpieczony?
The very item Earthrealm swore would be safe in its care, when Outworld was offered no participation?
Gdy poza światu nie zaproponowano udziału,
We were under attack, not Outworld.
to nas zaatakowało poza Kotal Kahnie, płomieniu po palące słońce.
Kotal Kahn, fire that burns the sun.
Jesteśmy tutaj dlatego, że również martwimy się o zniknięcie amuletu.
We are here because we share your concerns about the missing item.
Nie chcemy naruszać autorytetu twojej władzy.
We intend no ill
At least one can float words like silver.
Jest tu przynajmniej jeden ziemianin, który umie władać słowem.
But I recall expression.
Pamiętam jednak wasze przysłowie. Więcej honoru mają złodzieje niż dyplomaci.
There is more honor among thieves than diplomats.
I've had the questionable fortune to be both of you.
Miałem wątpliwe szczęście być zarówno jednym, jak i drugim imperatorze.
I'm telling you the truth.
Mówię jednak prawdę.
You are allied.
Jesteście sprzymierzeni z Mileeną. Możecie wykonać wyrok.
You may carry out your sentence.
Kotal Kahnie, zgodnie z prawem poza świata domagam się możliwości obrony poprzez walkę.
Kotal Kahn, under Outworld law, claim the right of defense by combat.
Co?
You're gonna fight a duel?
Chcesz udział wziąć w pojedynku, który uwolni nas od wszelkich zarzutów?
To absolve us of denying brings dishonor.
Odmowa prawa do pojedynku przynosi hańbę, hańbę oskarżycielowi.
You know much of
Wiele wiesz o pozaświecie. Hm. Pamiętaj, pojedynek kończy śmierć.
No, the duel ends in death.
O, z Kotal Kahnem będziemy się walczyć?
You have won nothing.
Niczego nie wygrałeś. Jedynie kilka sekund życia więcej.
Merely breath.
No, tobą już kierowałem, no to wiem, co potrafisz. O, wow. Ej, no jakoś się tutaj wolny jest dosyć. O, teraz już, o, wow, teraz już nie. Dobra, przepraszam.
You should be embarrassed.
No, pięknie, Kung Jin zwycięża. Jeszcze jedna runda, proszę cię bardzo, mój drogi. No i co? Łyso ci? Ała. Ała, ała. Jak bardziej próbuję tutaj coś wymyśleć ciekawego, ale kurczę, chyba nie wychodzi. Chyba najlepiej naciskać obojętnie co.
Ała, znowu to zrobił. Znowu ktoś pisze, Holender, jasny. O, no i było sobie życie. I śmierć, czyli co, fatality można zrobić mu, czy nie? Chyba nie.
And now, Emperor?
A teraz, imperatorze?
The charges against you are...
Zarzuty przeciwko wam są nieważne, ogłaszam niniejszym, że ziemski wymiar nie ma złych zamiarów wobec poza świata.
I say to all, Earthrealm means Outworld no harm. Now kill me.
A teraz mnie zabij, skończymy z tym.
Be done with it.
You're not actually gonna...
Chyba nie zamierzasz.
Instead of your life, I claim your service.
Miast twojego życia żądam twych usług. Jeśli Mileena posiada amulet, mamy większe szanse na odzyskanie go działając wspólnie.
Mileena does have the amulet. We can get it from her more easily if we work together.
Imperatorze, nie można im ufać.
D'Vorah, can you not perceive I am indebted to them?
Devora, czy nie widzisz, że mam wobec nich zobowiązanie?
You honor us, Kotal Kahn.
Dla nas to zaszczyt, Kotal Kahnie.
Our gratitude is wide like the ocean.
Nasza wdzięczność jest niezgłębiona niczym ocean. O kurde, jakie słowa.
I'll talk to General Blade.
Porozmawiam z generałem Blade i poinformuję o naszej nowej umowie.
Tell him about our new arrangement.
No dobra, mamy cztery, cztery bitwy były.
Thanks for the heads up, Sergeant.
Dzięki za informację.
Stay with Kotal Kahn. Figure out what to do.
Cztery bitwy były, dlatego też e, czas właśnie na zakończenie tego odcinka, bo się skończył rozdział. Dziękuję Wam, moi drodzy, za ten odcinek, za, inform- za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on się Wam podobał, bo mi się, trzeba przyznać, Mortal Kombat X L bardzo podoba. Fajnie mi się przechodzi w tą grę w sposób właśnie taki etapowy, z rozdziału do rozdziału. No super, fajna gra, mi się bardzo podoba, dlatego chętnie będę grał dalej. A jeżeli Wam się takie coś też podoba, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zachęcam Was do tego. No i trzymajcie się, moi drodzy, ciepluteczko. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa!